Zapraszamy do Deli Park Natura. Park kreatywnej zabawy, pełnych atrakcji z nową strefą wodną na upalne dni. Baseny, zjeżdżalnie, zabawki wodne, hydropark, tężnia, strefa relaksu z piaszczystą plażą i wiele innych atrakcji dla dzieci na świeżym powietrzu. Jeśli nie wystarczy Wam dnia, tuż przy parku znajduje się hotel. Deli Park, tylko piętnaście kilometrów od Poznania.
Na Puls Dnia zaprasza Wioletta Łechtańska-Błaszczak.
Dobry wieczór. Dziś czwartego lipca oglądają Państwo główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przed nami. Zwężenia na moście Królowej Jadwigi, choć prac w tym miejscu nie będzie.
Chcemy, żeby, żeby tutaj absolutny priorytet był dla komunikacji publicznej.
Drogowy Armagedon na północy Poznania.
Jedna nitka jest przeznaczona na, na remont.
Poznańskie taksówki będą droższe?
Proszą o to, aby zaktualizować ceny maksymalne.
Utrudnienia na moście Królowej Jadwigi. Kierowcy skarżą się na zamknięte pasy ruchu, które powodują korki. W cierpliwość muszą się uzbroić również kierowcy poruszający się po Radojewie. Tam z kolei w dwóch miejscach wprowadzony został ruch wahadłowy. Śladami poznańskich kierowców podążał dziś Kamil Kluj.
Na moście Królowej Jadwigi zamknięte zostały dwa pasy ruchu. Żadnych prac jednak tutaj nie będzie. Utrudnienia to efekt prac prowadzonych na znajdującym się za moimi plecami moście Świętego Rocha. Zwężenie i brak jakichkolwiek prac mocno zirytował naszych widzów, którzy od kilku dni piszą do nas na alarm małpa w t k kropka p l.
Ponoć miasto walczy ze smogiem i spalinami, a tu bezsensownie powoduje korki.
Zmiana organizacji ruchu na moście Królowej Jadwigi jest związana z remontem torowiska prowadzonym obecnie na moście Świętego Rocha.
Część linii tramwajowych, których, które obecnie no nie mogą, nie mogą funkcjonować przez most Świętego Rocha, tramwaj tam nie może jeździć, no bo jest prowadzony remont, została przekierowana właśnie na most Królowej Jadwigi. Tam jest obecnie sześć linii.
A zamknięcie wewnętrznych pasów ruchu ma usprawnić ruch tramwajowy na moście. Z utrudnieniami muszą liczyć się również kierowcy jeżdżący przez Radojewo. W związku z budową kanalizacji deszczowej w obrębie skrzyżowania ulic Lubczykowej, Naramowickiej, Łopianowej i Radojewo ruch odbywa się wahadłowo. Taka sama organizacja ruchu wprowadzona została również kawałek dalej, wzdłuż ulicy Radojewo na odcinku od ulicy Arnikowej do przystanku autobusowego Imbirowa, gdzie wczoraj rozpoczął się remont nawierzchni.
Musimy zapewnić miejsce do wykonywania prac remontowych, więc jedna nitka jest przeznaczona na, Na remont, drugą nitką mogą jeździć kierowcy.
Osiedlowi radni widzą jednak pozytywne strony prowadzonych obecnie prac.
Te remonty są konieczne. Chyba każdy, kto przejeżdżał tą drogą, wie o tym, że nawierzchnia rzeczywiście wymagała prac remontowych, więc no, żeby było lepiej, musi być gorzej.
Nieco bardziej mieszane nastroje panują wśród mieszkańców.
Wczoraj była tragedia. Wczoraj było około y, od strony Piątkowa godzinę mi zajęło tutaj na dojechanie.
Bardzo to mało powiedziane. Jak mam nie użyć brzydkich słów, to bardzo jest to może dobre.
Rano jak jadę, to nie ma problemu, ale jak wracam, to też nie jest tak źle.
Prace związane z wymianą nawierzchni mają potrwać na Radojewie do dziewiątego sierpnia. Kamil Kluj, Puls Dnia.
A tą sprawą zajęliśmy się, bo poprosili nas o to nasi widzowie. Jeśli macie temat dla naszych reporterów, prosimy o maila na adres alarm małpa w t k kropka p l lub wiadomość za pośrednictwem naszych mediów społecznościowych. Wielkopolska jest organizatorem Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich. Zmagania sportowców trwają już od połowy czerwca, ale dzisiaj na torze regatowym Malta w Poznaniu odbyła się ceremonia otwarcia. Jest tam Kamil Kwiatkowski, z którym teraz się łączymy. Kamilu, powiedz proszę coś więcej o tej ceremonii, ale też o samej imprezie.
Dobry wieczór. Jeżeli chodzi o ceremonię, to trwała ona około półtorej godziny. No i była to oficjalna inauguracja trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Wielkopolska dwa tysiące dwadzieścia pięć. Najpierw występy artystyczne, zaprezentowanie reprezentacji szesnastu województw, następnie odegrany został hymn Polski, a polscy olimpijczycy, między innymi Izabela Dylewska i Patrycja Wyciszkiewicz, wnieśli flagę olimpijską. Złożone zostało też ślubowanie. Następnie mogliśmy zobaczyć sztafetę pokoleń ze zniczem olimpijskim, także z udziałem polskich olimpijczyków. No i właśnie Izabelę Dylewską zapytałem po, po tej ceremonii otwarcia, czego życzy młodym sportowcom. Posłuchajmy.
Życzę wytrwałości, życzę pomysłu na siebie i życzę szczęścia, żeby spotkali na swojej drodze sportowej jak najlepszych ludzi wokół. A bo nawet jeżeli to jest sport indywidualny, to trzeba wielu rąk pomocnych, żeby swoje marzenia osiągnąć.
Rywalizacja sportowa rozpoczęła się już piętnastego czerwca od skoków do wody. W tych zawodach łącznie na kilkudziesięciu obiektach rywalizuje kilka tysięcy sportowców, a ta rywalizacja odbywa się w trzydziestu dyscyplinach, między innymi w piłce nożnej, w lekkiej atletyce, w koszykówce trzy na trzy, w tenisie ziemnym, w pływaniu, w kajakarstwie czy wioślarstwie.
Poznań jest gospodarzem jedenastu dyscyplin. Poza tym zawodnicy walczą o medale na przykład w Kaliszu, w Gnieźnie, Lesznie, Nowym Tomyślu, w Pniewach czy we Wrześni. Ale co ciekawe, w Krakowie odbywa się kajakarstwo slalomowe, a we Wrocławiu strzelectwo sportowe. Wielkopolska jest gospodarzem Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży po raz szósty w historii. Pierwsza Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach letnich została zorganizowana w dziewięćdziesiątym piątym roku właśnie tutaj w Wielkopolsce. Na razie w łącznej klasyfikacji województw zdecydowanie najwięcej medali mają sportowcy ze Śląska, bo aż dwadzieścia sześć. Na drugim miejscu jest województwo mazowieckie z dwunastoma krążkami, natomiast Wielkopolska jest na siódmym miejscu z dwoma medalami, z dwoma medalami, jednym złotym oraz jednym srebrnym. Sportowcy zakończą zmagania dwudziestego czwartego sierpnia, ale ceremonia zamknięcia imprezy zaplanowana jest na osiemnastego września w Urzędzie Marszałkowskim.
Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach letnich, a w Poznaniu dzisiaj nad Maltą ceremonia otwarcia. Dziś o tym informował Państwa Kamil Kwiatkowski. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za wszystkie te relacje. Prokuratura potwierdza, Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało w Poznaniu urzędnika z Zarządu Dróg Miejskich w Poznaniu i pracowników znanego dewelopera. Piszemy o tym na W T K kropka P L. Na polecenie prokuratora zatrzymano pięć osób, to urzędnik Z D M w Poznaniu oraz przedstawiciele firmy deweloperskiej. Akcja C B A miała miejsce w środę w Poznaniu. Przeszukano siedzibę firmy dewelopers-, deweloperskiej, a następnie z jednej z restauracji wyprowadzono w kajdankach pracownika Z D M-u. Więcej na ten i inne tematy z Poznania, także regionu, piszemy na naszej stronie internetowej w t k kropka p l. Tam także inne ciekawe informacje z Poznania, a także całego naszego regionu. Będzie drożej? Poznańscy urzędnicy chcą podniesienia cen maksymalnych za przejazd taksówką. Byłaby to pierwsza taka podwyżka od czterech lat. Radni miejscy do tematu podchodzą ostrożnie.
Samo trzaśnięcie drzwiami w taksówce może kosztować więcej. Urzędnicy i korporacje przewoźników chcą zmiany cen maksymalnych za przejazd klasyczną taksówką, jak i autem zamawianym przez aplikację. Urzędnicy argumentują to między innymi podniesieniem ceny biletów komunikacji miejskiej od września i wyższymi opłatami za parkowanie. Ale nie tylko.
Koszty wzrosły, chociażby związane z ubezpieczeniami, ubezpieczeniami społecznymi, z ceną paliw czy, czy ubezpieczeniem samochodu.
Zgodnie z propozycją opłata początkowa wzrosłaby o dwa złote, a ceny za kilometr przejechany w danej taryfie o około złotówkę. Opłata za godzinę postoju ma wzrosnąć o dwa złote. Tych cen przewoźnicy nie muszą jednak stosować.
Najczęściej tak to, tak to wygląda, że tam jest system różnych upustów, rabatów, stałych klientów i tak dalej.
Co istotne, ceny maksymalne nie były zmieniane od czterech lat. Wniosek był procedowany na ostatniej Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego, gdzie większość radnych wstrzymała się od głosu. Ostateczna decyzja w tej sprawie należy do Poznańskiej Rady Miasta. Ari Habir, Puls Dnia.
Groźnie wyglądający wypadek w centrum Poznania. Zderzyły się tu dwa samochody, a jeden z nich wylądował na boku. W środku przewróconego pojazdu oprócz kierowcy było też dziecko, które trafiło do szpitala.
Do wypadku doszło po godzinie jedenastej na skrzyżowaniu ulic Święty Marcin i Piekary w Poznaniu. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że trzydziestopięcioletni mężczyzna, który kierował samochodem marki Citroen, nie ustąpił pierwszeństwa kierującemu Jaguarem i doprowadził do zderzenia.
W wyniku tego zdarzenia pojazd marki Citroen przewrócił się na bok. Kierujący pojazdami byli trzeźwi.
W obu samochodach łącznie podróżowały cztery osoby. W pojeździe, który wylądował na boku, oprócz kierowcy było też dziecko.
Siedmioletnia pasażerka Citroena została przewieziona z miejsca zdarzenia do szpitala celem dalszej diagnostyki.
Policjanci wyjaśniają przyczyny wypadku.
Właśnie ruszyła rekrutacja do Akademii Przyszłości. Ten ogólnopolski program społeczny pomaga dzieciom, które nie wierzą w siebie. O tej wyjątkowej akcji rozmawiałam z gościem wieczoru W T K, którym była dzisiaj Monika Kęsy, menedżerka operacyjna Akademii Przyszłości.
Jest rozmowa rekrutacyjna, którą wolontariusze muszą, kandydaci na wolontariusza muszą przejść. Natomiast tak naprawdę wolontariuszem może zostać każdy, kto ma ukończony osiemnasty rok życia i chce pomagać, kto ma ten czas. My nie wymagamy doświadczenia albo wykształcenia pedagogicznego, psychologicznego. Prowadzimy tę rozmowę rekrutacyjną, żeby poznać tą daną osobę, żeby też móc więcej opowiedzieć o naszym programie. Później odbywa się też warsztat wdrożeniowy, gdzie ten kandydat, ten wolontariusz jest przygotowywany do tego, żeby pracować z dzieckiem. Cały czas ma współpracę z koordynatorem, który na wszystkie wątpliwości będzie w stanie odpowiedzieć. No i też przeprowadzić przez ten proces i wspierać na bieżąco przez całą edycję.
Pożar marketu w Buku, o tym za chwilę, o czym jeszcze powiemy? Brak klimatyzacji w pojazdach M P K.
Zdarza się, że działa, a zdarza się, że w ogóle jest bardzo duszno.
Kolarski wyścig po miejskich ulicach. W niedzielę utrudnienia w ruchu.
Poznańska trasa będzie się szczycić tym, że będzie na pewno bardzo szybka.
To jest zachęta dla poznaniaków, żeby wsiąść na rower i spróbować swoich sił.
Market w Buku w płomieniach. czterdzieści zastępów straży pożarnej walczyło z ogniem, który zajął dach budynku. Jak informują służby, wszystkich udało się bezpiecznie ewakuować z miejsca zdarzenia.
Około godziny dziesiątej piętnaście otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze dachu w budynku handlowym. Zgłoszenie mówiło o tym, że pożar miał się pojawić w obrębie instalacji fotowoltaicznej, która na tym dachu się znajdowała. Prowadziliśmy działania ratownicze gaśnicze. Na miejscu zdarzenia łącznie pracowało czterdzieści naszych zastępów. Na szczęście nikt tam nie został poszkodowany. Na ten moment pożar jest opanowany. O przyczynę pożaru będzie ustalała policja.
Pierwsze upały już za nami, a te zweryfikowały działanie klimatyzacji w poznańskich autobusach i tramwajach. Niektórzy pasażerowie narzekają na brak tak zwanej klimy. Radni zwracają uwagę na jej serwisowanie, a miasto na lato wycofuje tramwaje bez klimatyzatorów. Z chłodną głową do tej gorącej dyskusji podeszła Ari Habir.
Okna zablokowane, klimatyzacja pracuje, w autobusie panuje przyjemny chłód. Choć taki scenariusz wydaje się być standardem, to w poznańskich tramwajach i autobusach nie zawsze tak to wygląda.
To jest tragedia. Jadę autobusem numer sto osiemdziesiąt trzy. Tutaj jest gorzej niż w saunie, a zamiast włączyć klimatyzację, to jeszcze ogrzewanie chodzi. O co tutaj chodzi? Prawie trzydzieści stopni na dworze, a w tym autobusie nie da się oddychać.
Gorąca atmosfera ma być obecna także w innych pojazdach Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Poznaniu.
Zdarza się, że działa, a zdarza się, że w ogóle jest bardzo duszno i gorąco w tramwajach.
No właśnie, da się wtedy jechać w zasadzie w takim tramwaju?
No ciężko, ciężko dla ludzi starszych i chorych tym bardziej.
Taka sytuacja miała miejsce, owszem. A to wtedy, zdaje się, sytua- klimatyzacja była z, z, zepsuta?
Dobrze, że jest, tak?
A jest, y, są takie przypadki, gdzie jej po prostu nie ma?
E, nie wiem, nie zauważyłam.
Choć niektórzy pasażerowie mówią o przypadkach wyłączonej klimatyzacji.
Motorniczy proszony przez starszą kobietę, by włączył klimatyzację, pozostał niewzruszony. Sam w chłodnym i przyciemnionym stanowisku.
Klimatyzacja ustawiana jest automatycznie poprzez warsztat. Motorniczy czy kierowca nie ma takich możliwości.
A sama klimatyzacja włączana jest automatycznie powyżej dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. W taborze M P K wszystkie autobusy mają tak zwaną klimę, jednakże nie wszystkie tramwaje posiadają klimatyzatory.
Tramwaje bez klimatyzacji, a na dodatek takie, które mogą sprawiać wrażenie ze względu na swoją konstrukcję, że włączone jest ogrzewanie, zostały wycofane z ruchu właśnie na ten okres letni.
Mowa o około czterdziestu tramwajach starszej konstrukcji. Radni opozycji pytają więc, jak się to ma do zapewnień miasta, że to Poznań ma najnowocześniejszy tabor w Polsce.
Jeżeli ma najnowocześniejszy tabor w Polsce i wszędzie we wszystkich pojazdach M P K jest zainstalowana klimatyzacja, to powinno wszystkie pojazdy mieć uruchomioną, wyczyszczoną, sprawdzoną i zdalną do zużycia po prostu klimatyzację.
Czy tak rzeczywiście się stanie, będzie można sprawdzić już w ten weekend, bo synoptycy zapowiadają ocieplenie. Ali Habir, Puls Dnia.
Dzisiaj ośmioklasiści poznali wyniki swoich egzaminów. Czy obowiązkowe zadania domowe wrócą od września? O to między innymi zapytałam gości otwartej anteny. Dziś w studio byli obecni Małgorzata Kowzan, prezes Okręgu Wielkopolskiego Związku Nauczycielstwa Polskiego oraz Tomasz Woźniak, dyrektor Zespołu Szkół numer osiem w Poznaniu.
Myślę, że należałoby popracować nad tą matematyką i nad tym językiem polskim. Być może to też jest efekt tego zdalnego nauczania, bo, bo, bo to jest właściwie ten rocznik, to wiadomo, że, że przeszedł pandemię i naukę w czasie pandemii. No ale też i nie wiem, jakie odczucia pan dyrektor ma, ale ten brak prac domowych w tym roku szkolnym, właściwie to już po, ponad rok, bo to w trakcie tamtego roku szkolnego, bodajże marzec czy kwiecień, tak, wszedł ten zapis,
Tak.
Tak, w połowie.
żeby, żeby nie było, to, to czy to też nie ma jakiegoś wpływu na, na tę odpowiedzialność, na tę systematyczność w uczeniu się?
A ja się zgodzę z tym stwierdzeniem, że brak systematyczności e, utrudnia zdobywanie wiedzy e, i odczuliśmy to bardzo, że brak zadań domowych ma wpływ na to, jak uczniowie są przygotowani do egzaminu klas ósmych, zwłaszcza matematyka. To jest przedmiot, w którym trzeba ćwiczyć, trzeba te zadania powtarzać i ta powtarzalność później przekłada się na ten ostatni moment w maju, kiedy uczniowie podchodzą, piszą egzamin i dzisiaj odbierali swoje wyniki. My jako Zespół Szkół numer osiem jesteśmy zadowoleni z naszych wyników. On, one są bardzo dobre.
Poszło dobrze.
Mamy co roku uczniów, którzy mają ze wszystkich trzech egzaminów sto procent.
Rowerzyści opanują Poznań już w niedzielę. W stolicy Wielkopolski odbędzie się wielkie sportowe święto dla fanów dwóch kółek. Kierowcy czterech kółek muszą jednak liczyć się z utrudnieniami.
W najbliższą niedzielę Grunwald wypełni się rowerzystami. Wszystko za sprawą P Z U Gran Fondo Poznań, czyli kolarskiego wyścigu dla amatorów.
Sama inicjatywa tych zawodów jest taka, żeby każdego gdzieś tam na ten rower e, przyciągnąć, żeby spróbował swoich sił. Każdy gdzieś tam, coraz więcej Polaków jeździ na rowerach.
Start i meta zlokalizowane są przy Enea Stadionie na ulicy Bułgarskiej. Później kolarze wyruszą w kierunku powiatu szamotulskiego.
Startujemy spod stadionu e, miejskiego na ulicy Ptasiej, tam jest, stamtąd jest start honorowy i na ulicy Bułgarskiej, na wysokości ulicy Marcelińskiej jest tak zwany start ostry. Wtedy za tak zwanym leadcarem, czyli samochodem prowadzącym, cała kolumna kolarzy pojedzie w kierunku ulicy Bukowskiej.
W związku z zawodami będą utrudnienia dla zmotoryzowanych. Na czas wyścigu od godziny szóstej do piętnastej czasowo zamknięte zostaną ulice Bułgarska i Bukowska. Dojazd na lotnisko Ławica możliwy będzie ulicami Dąbrowskiego, Polską i Bukowską, a wyjazd odbywać się będzie w kierunku zachodniej obwodnicy miasta. Gran Fondo to szansa dla miłośników dwóch kółek na zaprezentowanie się przed lokalną publicznością.
Są to moje standardowe drogi, po których jeżdżę na rowerze. Dlatego też, skoro gram u siebie, to będę starał się wykorzystać swoje doświadczenie.
Wyścig odbywał się będzie na trzech dystansach: dwudziestu czterech, sześćdziesięciu czterech oraz stu czterech kilometrów. Kamil Kluj, Puls Dnia.
Dziś upał odpuścił, co z pewnością wiele osób ucieszyło. Przed nami pogodna noc w całej Wielkopolsce. Już powoli rozpoczynamy weekend, zatem warto wiedzieć, jaka będzie pogoda. Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj upały dały od siebie odpocząć nie tylko w Wielkopolsce, ale także w innych częściach kraju. Co przed nami? Noc, która będzie bardzo pogodna w całej Wielkopolsce, bezchmurna na wschodzie, w centrum, na południu, a na północy i na zachodzie możliwy wzrost zachmurzenia do małego. Zatem i tam chmury niegroźne, ale to będzie chłodna noc. czternaście stopni w Poznaniu, trzynaście w Koninie, trzynaście w Kaliszu i choćby trzynaście także w Pile. Po chłodnej nocy przyjdzie słoneczny poranek, ale szybko będzie się to zmieniać. Zachmurzenie będzie rosnąć do umiarkowanego, a później do dużego w całej Wielkopolsce. Niewykluczone opady na północy Wielkopolski i także bez upału, natomiast gorąco. Na zachodzie Wielkopolski, południowym zachodzie i w centrum dwadzieścia dziewięć stopni. Jeden stopień zabraknie do upału, dwadzieścia siedem w Koninie, dwadzieścia siedem w Kaliszu i wiatr będzie wiać umiarkowanie. Zobaczmy, co przyniosą kolejne dni. Zaczniemy od niedzieli, która będzie dniem pochmurnym. Od czasu do czasu promienie słoneczne, ale uwaga, wraca upał. trzydzieści dwa stopnie Celsjusza możliwe w niedzielę. W poniedziałek pogodnie, natomiast po południu napłyną chmury deszczowe. Może zagrzmieć w poniedziałek w Poznaniu i także gorąco dwadzieścia dziewięć stopni. A we wtorek dzień pochmurny, deszczowy, a także burzowy w całej Wielkopolsce. Znacznie się ochłodzi do dwudziestu stopni i tysiąc pięć hektopaskali. A co w kolejnych dniach? Środa, czwartek, piątek znowu po dwadzieścia stopni, a później znowu cieplej. Więcej informacji pogodowych w dzisiejszych pełnych serwisach Meteo. Dziękuję za uwagę, życzę udanego wieczoru i pięknego weekendu.
Ja również dziękuję za uwagę, bo to już wszystko w dzisiejszym Pulsie Dnia. Zapraszam na jutrzejszy wieczór. W T K zaczynamy o godzinie osiemnastej. Dobranoc.